Przechodzimy do kolejnego punktu, to jest punkt trzeci, udzielanie pomocy finansowej w postaci dotacji do dofinansowania Ośrodka Przeciwdziałania Problemom Alkoholowych w Bielsku-Białej. Temat myślę, że znany, ale to jest tak zwana Izba Trzeźwień.
Radna, nie?
Myślę, że temat znany, ale jeśli Państwo macie jakieś wątpliwości,
Chciałem zapytać, bo to, jak o ile się nie mylę, to mi się wydaje, że w poprzednich latach taka równa suma zawsze była, siedem tysięcy.
oddaję. Tak, proszę bardzo.
siedem tysięcy sześćdziesiąt w roku ubiegłym.
Tak? No to wiem, że teraz coś mi tu wzrokowo pasuje, że zawyżyli.
Przeliczają na liczbę korzystających.
Korzystający.
Jest więcej korzystających chyba z naszej gminy.
Pensjonariusz.
Kuracjuszy więcej i, i dlatego koszty rosną.
Kuracjuszy. Albo koszty rosną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Są jeszcze jakieś głosy w tym temacie? Nie ma. To w związku z czym?
Znaczy, ja może tylko powiem, że no jest to zadanie własnej gminy i albo byśmy budowa- musieli budować swoją izbę wytrzeźwienia, albo po prostu Bielsko-Biała e, za nas wywiązuje się z tego obowiązku gminnego i myślę, że te koszty byłyby zdecydowanie większe, jeżeli byśmy nie podpisali e, tego porozumienia z Bielskiem.
Tak, pan wójt, proszę bardzo. Kuracjusze poniekąd składają się na to.
Częściowo.
Pan Filarski?
To jeszcze a propos
Tak, proszę bardzo.
Deficytowy biznes.
niejako komentarza do, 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 do uwagi pana wójta też. Yy, proszę państwa, mieszkańcy, ci, którzy korzystają z tej placówki, yy, być może pojawi się w przyszłości taka sytuacja, że a propos tego, co powiedział pan przewodniczący Pękala, ta kwota się zmniejszy. Yy, I nie mam tu bynajmniej na myśli sukcesów, o których żeśmy mówili ostatnio, jeśli chodzi o walkę z uzależnieniem, tylko pojawienie się nowych regulacji prawnych. Osoby, które będą zatrzymywane do wytrzeźwienia w jednostkach policji, też będą ponosić opłaty z tego tytułu. To już nie będzie tak, że ktoś zatrzymany w jednostce będzie miał na koszt państwa. Zmieniły się przepisy w tym zakresie. W tej chwili wojewoda ustalił trzystuzłotową odpłatność. Oczywiście ona nie będzie trafiać do budżetu policji, tylko do budżetu wojewody. No ale niejako będzie elementem Skarbu Państwa, więc sądzę, że być może w przyszłości, jak ten system zacznie funkcjonować w pełni, to okaże się, że ilość się naszych mieszkańców korzystających z tych usług zmniejszy. Tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Myślę, że wyczerpaliśmy wszystkie tematy w tej sprawie.
Nie wiem.
To daję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za udzielenie pomocy finansowej ośrodku przeciwdziałania problemom alkoholowych w Bielsku-Białej? Bielsku-Białej. Kto z Państwa jest za? Jednogłośnie stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Stwierdzam za Przechodzimy do